Witajcie na moim kanale. W tym odcinku będę pokazywał i showcase'ował różne postacie. Mamy ich tutaj aż w sumie no trzy są na razie dostępne dla publiczności, a dwie są jeszcze w Early Accessie, więc nie mam Early Accessu, by the way. Ale tak to po prostu będę robił taki mały showcase, będę tutaj pokazywał move'y różne, nawet awakeningi wszystkich postaci. I jest tutaj gra nazwana Fiction Battlegrounds, o ile się nie powtarzam. Ta gra powróciła po chyba 4 miesiącach i ma nowych w ogóle deweloperów, co jest mega super, bo oni w ogóle naprawili, można powiedzieć, tą grę. Dodali nowe w ogóle wszystko pozmieniali prawie. No, nie wszystko, ale po prostu no. Bruh. Tak, pierwszy move to jest Swirl Kick u postaci Turbo-kun, który jest wzorowany na Okarunie z takiego jednego fajnego anime Dandadan. Idźcie obejrzeć, naprawdę. A więc tutaj jest ten move. Ta, można powiedzieć, że trochę daleki. Następny move to jest Axe-Kick. Trzeci z kolei move to jest Earthbound Strike. No i ostatni Tackle Blitz. Dobra, a więc jest tam też mój kolega Lipta Dude, który <laughs> niestety mu nie działa mikrofon, więc z nim nie pogadam teraz. Ale za to pokażę w końcu ten Ultimate.
すげえ、力が溢れてくるぜ。でもすげえ打つ。
Nie miał ale okej. Pierwszy move, Rush Rampage. Drugi move, Savage Strike. Hurricane to Dropkick. I ostatni move, 20 Blow Counter.
Teraz pora na postać nazwaną Hand Collector, który był wzorowany na Kirze Yoshikageme. Chyba tak. Pierwszy move to Thrown Coin. Tak, eksploduje przy czymkolwiek to nie dotknie. Jeżeli się nie trafi we wroga, to można potem jakby eksplodować tą monetkę. Teraz zaprezentuję. No, detonate. Drugi move jest nazwany Sheer Heart Attack i to wypuszcza takiego małego gówienko. I to też eksploduje. Wow. Trzeci mój ulubiony move to jest Head Slam. No, to jest po prostu clean, ok. I czwarty ruch to jest Face Makeup. Kontra to jest oczywiście.
木っ端みじんに消し飛ばしてやる。
A więc pora na jego Awakening, Queen's Gambit.
どうするか今考えている。いや、いやがいいだろう。
Pierwszy move to jest Sand Barrage. I ostatni move się nazywa Bite the Dust, ale potrzebuje bardzo mało HP mieć.
キラークイーン、チャンスをものにするな。限界だ。キラークイーン第3の爆弾、ファイターダスト。やったぞ、発動したぞ。奴らに勝ったぞ。
Teraz ostatnia postać, która została wypuszczona dla publiczności i jest darmowa, nazywa się on Smart Guy. To jest też coś z JoJo's Bizarre Adventure, ale ja nie kojarzę tej postaci zbytnio, <laughs> szczerze mówiąc. Pierwszy move to jest Kick Barrage. Drugi move to jest Full Grasp. Full Grasp. Trzeci move to jest Snatching Palm. Nie zabrakło też kontry, przy czym tej postaci jest Aerial Spine Breaker. Tak, to ragdolluje też ciebie. No i pora na Awakening.
行くぜ。こっちに来い。
Pierwszy move Void Rush.
もう考えるな、目指せ。
Tak, i to po prostu rozwala wroga na raz. Drugi move Ta Boga.
許さねえぜ。捕らえたぜ。
Trzeci move Hollow Stream. I ostatni move Vacuum Dash. A więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Wiele to dla mnie znaczy. Jeżeli wam się spodobało i dotrwaliście do tego momentu, możecie dać lajka i suba. A nawet możecie skomentować, czy chcecie więcej właśnie takich typu materiałów. Albo jakichś innych takich materiałów. Anyways, dzięki, mam nadzieję, że będziecie mieli miły dzień. Bye!